Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. I w dzisiejszym odcinku do wygrania macie, widzowie, skina za pięćdziesiąt złotych, ale posłuchajcie mnie, co trzeba zrobić, ponieważ dzisiaj pojawią się dwa filmy. Pierwszy, tak jak widzicie, ten o właśnie o tej godzinie, co się pojawił, a drugi gdzieś w okolice wieczoru. No i ten jeden skin za pięć dyszek jest na te dwa filmy podzielony, czyli jeśli chcecie tego skinka za pięć dych wygrać, musicie n-, najszybciej jak potraficie wbić, widzowie, na ten film, na którym już jesteście, od razu zostawcie łapkę w górę i wbić na kolejny film, który też się pojawi, ponieważ z tych dwóch filmów po prostu będzie losowany ten jeden skin za pięć dyszek, nawet ponad pięć dych, naprawdę bardzo, bardzo fajny skinek. A ja w dzisiejszym odcinku jestem na Case Dropie, wbijajcie pierwszy link w opisie. Oczywiście, jeśli chcecie wziąć udział w konkursie na kostkę, wystarczy, wpłacicie dwa złote, wyślecie mi potwierdzenie, e, że wpłacacie. Oczywiście im więcej, tym więcej ticketów. A ja w dzisiejszym odcinku tysiąc dwieście osiemdziesiąt trzy złote. W poprzednim zostawiłem A W P w ekwipunku, ale profitu się nie udało zrobić. Mam nadzieję, że w tym się uda i zacznijmy sobie od skrzyneczki letniej trzydzieści procent profitu. Pamiętajcie, mordki, o tym, żeby kanał subować dzwoneczkiem, ponieważ te osoby, które dzwona nie mają, nie wygrają konkursu, bo dzwon jest bardzo ważny. Nawet jak czasami YouTube, e, tego powiadomienia nie wyśle, to i tak miejcie tego dzwoneczka, ponieważ częściej na pewno z dzwoneczkiem wyślę niż nie wyślę. A my jak na razie jesteśmy dużo w plecy. Tak jak widzicie, no bo tutaj naprawdę, naprawdę słabo. tysiąc osiemdziesiąt siedem złotych zostało. No słabiutko, słabiutko zaczynamy, ale mamy jeszcze skrzyneczkę tęcza, no to też dwie sobie takie pozwolę walnąć, sto sześćdziesiąt złotych. No i karambit Autotronic, bardzo proszę, bardzo proszę takiego karambita, a my trafiamy tragedię. O ja pierdzielę, no ten filmik zaczyna się, widzowie, tragicznie, trzydzieści dwa złote i wiecie co zrobimy? Od razu leci wszystko na upgrade, od razu leci wszystko na upgrade. Mam nadzieję, że uda się zupgrade'ować na razy pięć, dwadzieścia procent, nie zmieniam w ogóle strony. No i to chyba siedzi, to chyba siedzi, powinno dolecieć. Let's go, let's go, pierwszy upgrade na dwudziestu procentach siada. No i ładnie, sto siedemdziesiąt siedem złotych. I tak jesteśmy w plecy, ale nie tak duże, jak moglibyśmy być przed chwilą. Dobra, dziewięćset dwadzieścia sześć złotych, no to Purple Dragon razy pięć, razy pięć niech poleci, dwieście siedemdziesiąt złotych wydajemy. No i zobaczmy, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że coś wartego uwagi. Chyba nie, nie wiem ile ta M K kosztuje w ogóle. sto dziewięćdziesiąt cztery złote, bo Glocki w dobrych stanach, ale reszta słabiutko. Dobra, to jeszcze pięć. Ryzykujemy, widzowie, nie poddajemy się i lecimy z tym koksikiem. Co, no to tutaj chyba jeszcze gorzej. Zależy jakie stany broni. dwieście sześćdziesiąt pięć, okej. StatTrak Minimal Wear, Fever Dream. Także tragedii nie ma, bo dwa ziko tylko w plecy. No i pamiętajcie również, że cały czas trwa event M C Caves. Za otwieranie eventowych skrzynek właśnie dostajecie te żetony. No i jak ranking się prezentuje? Ranking dwieście dziesięć tysięcy tutaj ma ziomeczek. No i zgarnia se rękawiczki. A my dzisiaj, a niech jest chest. Walnijmy te trzy chesty sobie, hop, hop.
I za sześć koła mnie stać? Nie stać mnie za sześć koła niestety. No to resztę wrzucimy sobie do Creepera. Dwa odcinki z rzędu, nic nie dało. Także mam nadzieję, że w tym odcinku odda. Jak nie, to już naprawdę nie robię tego Creepera, bo mam pecha. Okej, jest w końcu skin. Drogi, niedrogi, ale zawsze to skin, który w ekwipunku jest i można go zupgrade'ować. sto czterdzieści trzy złote. Razy pięć walimy sobie, była prawa góra. To będzie teraz lewo dół. Tak mi się wydaje, taką mam nadzieję. No i będzie lewo góra. Chciałem dać lewą górę. Chciałem dać lewą górę, ale dałem lewo dół. No i dupa z tego wyszła, widzowie, zbita. dwieście trzydzieści cztery złote. Walimy na tysiaka. Dajmy znowu lewo dół. Proszę, proszę, żeby to weszło. I to chyba wejdzie. Kręć, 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 kręć. Nie wierzę. Nie wierzę, widzowie, jak to nie weszło. No i teraz jest lipa, bo musi ten upgrade siąść. Lewo dół dajmy sobie bardziej tutaj. Proszę, no do trzech razy sztuka ten lewo dół. No i już widzę, już widzę, że to nie doleci. Znowu jest prawo dół, znowu tak blisko. No ale co zrobić, widzowie? No nic nie zrobić i jesteśmy znowu bardzo dużo na minus. No kurczę, możecie mi napisać, czy macie jakiś sposób na zarobek, bo ja ostatnio po prostu otwieram randomowe skrzynki, a widzę, że tu w ogóle nie oddaję. No i też, widzowie, informacja, turniej był i już się zmył, bo w pierwszej rundzie przegraliśmy. Gratulacje dla wygranej drużyny Hardmate. No zniszczyli nas, zniszczyli nas, my se gramy dla jaj. Nie mamy jakiegoś tam teamu, jakbyśmy grali cały czas z tym samym teamem, to może by były jakieś szanse, ale to widać, że zdecydowanie przeciwnicy lepsi, bo wygrali z nami szesnaście jeden. Nie wiem, czy ktoś oglądał. Jeśli ktoś oglądał, to pozdrawiam. A ten odcinek nie jest warty chyba oglądania, bo my straciliśmy już bardzo dużo pieniędzy i zostaje, zostają tylko dwie stówki. Słabiutko. Dobra, cztery skrzynki Rushby. Proszę jeden nóż. Proszę jeden nóż i będzie naprawdę fajnie. Nie ma noża, ale jest tragedia. Tak szczerze, nie oszukujmy się. sto dwadzieścia złotych, sześć dych w plecy. Mam jeszcze dwadzieścia trzy ziko. Jest jakaś skrzynka na małym procencie? Jest skrzyneczka. Wielkie szczęście. Razy cztery. Nie stać mnie, razy trzy mnie stać. No i może akurat, może akurat koska. A my dostajemy trzy karambity, ale niestety nie w postaci kosy. Takie karambity na przykład macie do wygrania u mnie na Kole Fortuny na live'ach, także też serdecznie zapraszam. No a my co, co widzowie? No ryzykujemy, ryzykujemy. Pierwszy upgrade na razy pięć siadł. No ten też musi w końcu wejść. Znowu lewo dół daje. Ostatni upgrade w tym odcinku. No i jest lewa góra. I jest lewa góra. Oj, oj, oj. No widzowie, dzisiaj naprawdę tragedia. Ale co? Dajcie łapkę w górę na pocieszenie. Pamiętajcie, żeby wbijać od razu na kolejny filmik, który się pojawi, ponieważ pięć dych dla Was jest do zgarnięcia. Ja Wam dziękuję za oglądanie. No i na razie.